Na pewno masz ją w apteczce. Gdy tylko liście ogórka zaczynają żółknąć, zrób z niej oprysk. Ogórki będą owocować całe lato. Najpierw przygotuj jedną łyżkę goździków. Wsyp do młynka i zmiel na drobno. Goździki mają właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Chronią rośliny przed wieloma chorobami i szkodnikami. Teraz przygotuj blender. Wlej do niego 1 litr wody. Wsyp rozdrobnione goździki. Goździki mają jeszcze jedną zaletę. Neutralizują etylen, czyli gaz odpowiedzialny za dojrzewanie owoców i żółknięcie warzyw. Do goździków dodaj aspirynę. To lek przeciwbólowy i przeciwgorączkowy zawierający kwas salicylowy. Dzięki niemu rośliny są odporniejsze na upały i suszę. Kiedy aspiryna się rozpuści, wymieszaj miksturę, przelej nawóz do butelki ze spryskiwaczem i oprysk gotowy. Wystarczy spryskiwać ogórki regularnie, a powstrzymasz żółknięcie liści i uratujesz swoje plony.